Neno Lavar to silikonowa, elektroniczna szczotka do czyszczenia butelek, kubków, bidonów czy termosów oraz smoczków. W opakowaniu znajdziesz uchwyt do szczotki, który można łatwo zamocować w pobliżu zlewu. Do zestawu dołączona jest specjalna transparentna, mocna taśma, którą możesz przykleić do ściany i zamontować na niej uchwyt. U podstawy szczotki znajdziesz wejście U S B do ładowania urządzenia oraz włącznik. Możesz do niej dołączać dwie silikonowe końcówki czyszczące dołączone do zestawu. Większą końcówką umyjesz z łatwością butelki, bidony czy termosy. Mniejszą, specjalnie wyprofilowaną końcówką bez problemu wyczyścisz wnętrza smoczków. W opakowaniu znajdziesz również małą szczotkę do czyszczenia drobnych elementów, na przykład rurek, a także instrukcję obsługi, taśmę do montażu uchwytu na szczotkę oraz kabelek U S B do ładowania urządzenia. Życzymy miłego użytkowania.